Witam Was bardzo serdecznie w unboxingu mangowym na moim kanale. Jak możecie zauważyć, mamy tu sporo paczuszek całkiem dużych gabarytów. Są to przede wszystkim preordery, głównie z Mangarden i od Kotori, czyli Manga Store, oraz jedna paczuszka mang używanych. Jednakże zanim przejdziemy do samych mang, to chciałbym Was na wstępie prosić o zostawienie subskrypcji, ponieważ wiele osób z Was ogląda, a nie subskrybuje, a po prostu taka subskrypcja nic nie kosztuje, a dla mnie będzie po prostu miłym gestem i też będziecie dostawali przypomnienia na temat tego, że są kolejne unboxingi. Także myślę, że warto, ale już przechodząc do samych mang, nie mam pojęcia, którą powinienem tutaj otworzyć pierwszą, dlatego pójdę od góry. Mam nadzieję, że to jakoś poukładałem, ponieważ źle poukładałem, dlatego pierw to otworzymy, ponieważ znajduje się tutaj nic innego jak Yu Yu Hakusho. Yu Yu Hakusho od studia JPF. Już rozpieczętowuję. Twarda oprawa. Spora cena. Spora cena jak za, szczerze powiedziawszy, coś tak nie klika za bardzo. Szczerze powiedziawszy, jak za tomik, który jest 1/25 tomu. Bardzo dziwne wydanie Yu Yu Hakusho u nas. Czym jest Yu Yu Hakusho? Jest to przede wszystkim tytuł od autora Hunter x Hunter, czyli Togashiego. Jest on skończony, tutaj nie ma hiatusów, także nie trzeba się niczego obawiać. Jednakże nim przejdziemy do samego omawiania, pokazywania wam, no to otworzę drugą paczuszkę. W ogóle chciałbym, nie wiem, pochwalić, czy jakby zwrócić uwagę, że JPF ma bardzo fajne paczki. W sensie oni tak zakładamy, tutaj pakujemy. Normalnie jak jest ten zapieczętowane, to jedno cięcie sobie potem otwierasz, wszystko ładnie, elegancko i to fajnie wygląda. Naprawdę, no tutaj klasa, jeżeli chodzi o te kartoniki. Bardzo mi się to podoba, szczerze powiedziawszy. Jednakże sam kartonik do tyłu rzucamy i jest tutaj zapakowany drugi tom Yu Yu Hakusho. Zaraz do magnesów przejdziemy, ponieważ dodatkami do Yu Yu Hakusho są magnesiki. I może od razu do nich przejdziemy, co tam. Nie wiem, które były do którego tomiku, ale no po prostu po kolei wam przedstawię. Czy to ostrość jakoś łapie? Nie łapie ostrości, nie chcę złapać ostrości. I chyba nie złapię tej ostrości. No ale o, mniej więcej tutaj widać. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. Jeżeli dobrze kojarzę, to do trzeciego tomu również będą magnesiki, ale to nie jestem stuprocentowo pewny. No są takie fajne, szczerze powiedziawszy, jeden z fajniejszych dodatków, jakie można dostać.
Może nie jakie można dostać, ale ogólnie fajny, fajny myk, że coś takiego jest. Z tego co wiem, to te magnesy są z tomików. A, jeszcze z karty. Ale to gówniany akurat dodatek, ponieważ karta no to jest dosłownie to samo. Jakby po co mi to? Nie wiem. I w drugim tomie zapewne jest to samo. Dosłownie to samo. Możecie zauważyć, że bracia bliźniacy. Przepraszam, z drugiej strony jest to. To, co chciałbym o samym wydaniu jeszcze może powiedzieć, Yu Yu Hakusho, to jest to, że ma przerwy. To trochę tak słabo wygląda, ale dwie rzeczy w zasadzie powiedzieć o tym. To tak. Pierwszy tom ma, to jest wytłuszczane chyba druki. Jest tutaj inny kolorek autora. I tu jest inny kolorek autora. Czemu? Czemu nie można było tego ustalić na początku? Później kolorki są, zgadzają się z tym, przynajmniej na trzecim tomiku. Nie mam pojęcia, czemu to tak wyszło. Fajnie jest to, że nie zostawiono białych teł, tylko jakby te rysunki. To fajnie wygląda. Także mój jeszcze jedna jakby, może nie zarzut, ale coś takiego, co mi się nie do końca podoba. To nie pamiętam, wrócę do tego, bo... A, pamiętam. Yu Yu Hakusho mogło mieć panoramę. Ale JPF boi się panoram. Dlatego nie chciał zrobić panoramy, bo to krzywo wyjdzie i w ogóle. Dlatego zostaliśmy ograbieni z panoramy, która mogłaby fajnie wyglądać na półce. Dlatego mamy takie białe po prostu. Czemu? No bo JPF boi się robić panoram, że za dużo to kłopotów i dlatego. No, nie wiem, szczerze powiedziawszy, no, można by było walnąć panoramy. To brakuje w ogóle u nas panoram. Na czym jest? Na chłopaku z XX wieku, na Dragon Ballu. Chociaż na chłopaka z XX wieku to też to panorama tak widać, że nie widać jej w ogóle. A panoramy są fajne, są fajne. I myślę, że można byłoby coś takiego sobie od czasu do czasu na naszym rynku walnąć. Tym bardziej, że te mangi niektóre nie są jakieś turbo taniutkie i myślę, że coś takiego by było fajnym dodatkiem po prostu do tego. Ale już jakby, jeżeli chodzi o samo wydanie, koniec narzekań. Myślę, że przejdę do tego, jak to wygląda w środeczku. O, proszę zobaczyć, jest. To stąd są brane te no jak one się nazywają? <laughs> Magnesiki, magnesiki. O, proszę zobaczyć. Dla pewności, było potwierdzenia, jest to samo. I tak. Jednakże jeżeli chodzi o sam tytuł, to jest to, opowiada historię o naszym Głównym bohaterze, nie pamiętam, jak on się nazywa. Nazywa się Yuyusuke, dobra, <laughs> to już wszystko wiadomo. Który to sobie jest takim łobuziakiem. Bardzo mi ten tytuł vibe przypomina GTO, Great Teacher Onizuka, jeżeli kojarzycie. Ponieważ jest to taki ala gangsterski, tutaj wiecie, porachunki takie, że pobić się z kimś to rozwiązanie problemu, ale może później się okazuje, że może nie do końca, że tutaj są jakieś większe, głębsze przekminki. Także tytuł ten zaczyna się od tego, że nasz główny bohater umiera przez przypadek, ratując jakiegoś tam dzieciaka i wchodzi, jakby staje się takim duchem do zaświatów, ale dostaje ofertę na temat tego, żeby może tutaj coś pokminić, wrócić do świata żywych, ale na przykład spełnić parę oczekiwań bóstw, Boga, czy nie wiem, jak to tutaj jest przedstawione, i po prostu pracować dla tych niebios i tam załatwiać jakieś tam sprawy, pokonywać złe duchy. To trochę coś z Bleacha jest. Wszyscy się wzorowali na Togashim, jak wiadomo. No i tak mniej więcej się to przedstawia. Kreska jest inna. Inna niż w Hunter x Hunter. Przynajmniej takie mam wrażenie. No może niektóre tutaj, jak przynajmniej ten kadr troszeczkę podobny jest do niektórych, na przykład do Hisoki. Myślę, że jak oglądaliście anime, to kojarzycie taki jeden kadr z Hisoką, jak tak robił. No ale ogólnie rzecz biorąc, manga nie jest kolorowa, tutaj jest bardzo, bardzo dużo po prostu kolorowych stron. Może do czarno-białych jakoś szybciej przejdziemy, żeby wam zaprezentować. O, tutaj jest dosłownie ten moment, kiedy jest dzieciak ratowany, a nas Yuyusuke śmierć następuje, umiera i tu dostaje propozycję, żeby może coś pokminić i wrócić do świata żywych. Szczerze powiedziawszy, czy mogę więcej coś wam na ten temat powiedzieć? Te początki, z tego co wiem, są bardzo, bardzo takie spokojne i nie do końca może przedstawiające, co tam się dokładnie będzie działo w przyszłości. Tutaj szukam wam jakichś fajnych kadrów, ale nie mogę złapać. O, fajny już się kadr kolorowy. Bardzo, bardzo fajne, że jest tak dużo kolorowych stron. Bardzo mi się podoba. Ogólnie rzecz biorąc widać, że to jest taka starsza kreska, ale mi to jakoś szczególnie nie przeszkadza i mi odpowiada. I ja szczerze powiem, że do tych starszych kresek nie mam jakiś ten, no jak to się nazywa, nie mam jakiś, no nie, że mi się nie podobają, po prostu mam neutralny stosunek i tutaj fajnie wchodzi to, jak to wygląda, mi to nie przeszkadza. Nie wiem jak wam, możecie dać znać w komentarzu. Ostatni kadr wam tylko pokażę, może jakiś, może ten po prostu, o, jakieś relacje nawiązuje nasz protagonista z dziewczynką ze świata.
Myślę, że tu na drugim to no, w zasadzie będzie to samo, więc tutaj nie mam co. Może to, o, pokażę Wam, jakie magnesiki tutaj możliwe do wydania. No tak szczerze powiedziawszy, no to tu będzie to samo, a możliwe też, że będą tutaj jakieś spoilerki, których chciałbym jednak uniknąć, ale ładnie pachnie. Szkoda, że tego nie możecie poczuć, bo naprawdę ładnie pachnie. Szczerze powiedziawszy, te magnesy troszeczkę wyjmę z kadru, bo nie chcę, żeby to się już prawie spadło. Nie chcę, żeby to się coś z tym stało. A tutaj te tomiki postawię i lecimy dalej z kolejnymi tytułami. I polecimy od Kotori. To jest zapakowane, dlatego będzie trzeba odpakować, jak możecie się domyśleć. Ale to myślę, że sprawnie pójdzie. No tutaj już nie są tak super zapakowane jak tutaj od JPF-u. Jednakże chyba te mangi są większe, szczerze powiedziawszy. Są dwa w jednym od Kotori, te twarde wydania. Możecie się domyśleć, że to są twarde wydania. Od Kotori w zasadzie ja tylko i wyłącznie te twarde wydania zbieram dwa w jednym. Ogólnie rzecz biorąc, oni jakoś szczególnie dużo nie mają tych tytułów, które byłyby bez tych twardych wydań dwa w jednym. Gdyż nie obędzie się bez jakichś kolejnych pomocy. Może tym razem nożyczki będą sprawniejsze. O, a nie, niepotrzebne nożyczki, po prostu fachowe paluszki się do tego nadadzą. I mamy tutaj pełno jedzonka. I tomik mangi, którą jest. No teraz, żeby to zdjąć, bo to się tak strasznie klei, ale fajnie się rozpuszcza w wodzie. Nie wiem, czy to jest proekologiczne, jak chyba kiedyś o tym mówiłem, ale no to się tak rozpuszcza w wodzie. No, że nie jest niezdrowe dla środowiska, no to bardzo fajnie. I jeszcze folia, którą się pozbędziemy, folię bąbelkową. Bardzo solidnie zapakowana, szczerze powiedziawszy. Jak możecie zauważyć, jest to dość szczelnie zrobione. I mamy tutaj kolejny tom. Już czwarty. Czwarty tom. Dead Dead Demons Dead Dead Destruction. Czyli kolejna manga na naszym rynku, chyba po Punpunie. Jeszcze coś tam było, ale Punpuna tak zapamiętałem. Po Punpunie, to tak powiem. Od autora Ino Asano, który w niektórych kwestiach, jeżeli chodzi o dzieci, dziwne rzeczy się dzieją w tych mangach, dlatego tak no, mieszane uczucia miejscami, jednakże może nie przejdę do samej mangi, to otworzę kolejną paczkę, ponieważ tu też znajduje się DDDD Destruction, która już jest otwarta. Tak, jest otwarta. Znowu pełno tego mamy, nie wiem, może niepotrzebnie to jest, ale no, zabezpieczające. No to nie będę narzekać, prawda? I jak możecie się domyśleć, tam był czwarty. Tym razem udało mi się poprawnie otworzyć, nie tak jak z Juju. To tam był czwarty, już mam tego pełno na podłodze.
To tu będzie piąty tom, który nie czytałem, także jestem ciekaw, co tam będzie się działo. Z tego względu, że po trzecim tomie nie jestem do końca pewien, w jakim ostatecznie ta manga kierunku pójdzie. Już mniej więcej mam jakieś zaczątki, mniej więcej co tam może się dziać, takie przypuszczenia. Jednakże no, zobaczymy. Bardzo ciekawe podejście do tego, do inwazji kosmitów przedstawia ten tytuł. No to jakaś reklama. I również pocztóweczka, która się prezentuje w taki oto sposób. Fajne te pocztówki, nie są takie jak tutaj możecie założyć. No. I tutaj mamy czwarty, piąty tom. Z tego, co mi się kojarzy, to szósty jest chyba ostatnim tomem i on nie wychodzi chyba jakoś w styczniu, jak to nagrywam. Więc możliwe, że to zaraz będzie koniec. I się troszeczkę zastanawiam, że skoro już czwartego, piątego nie czytałem, to czy jest sens, może lepiej poczekać i przeczytać te ostatnie trzy tomy. Ale szczerze powiedziawszy, chyba nie, z tego względu, że jak pamiętacie może z mojej przygody z Punpunem, to mi się to ciężko wchodziło. To jest zdecydowanie dużo lżejszy tytuł niż Punpun. Tam nie przeżywa się tak bardzo, co tam robią bohaterowie i co im się dzieje, bo nie dzieje się tak źle. Jednakże tutaj inne rzeczy są jakby przedstawiane z innego punktu. Tutaj dziwne jest to, że to są takie ala historyjki, że komiks w komiksie o Isabejonie. Przepraszam, to na pewno źle przeczytałem na bank, ale nie będę tutaj się nad tym jakoś bardzo rozwodził. No jest w komiksie troszeczkę dziwne, ale sam jakby tytuł DD Destruction jest przyjemny. Przyjemny, jak mówiłem, moim zdaniem bardzo ciekawie podchodzi do tego, do inwazji, która nastąpiła na nasz świat i jak bardzo się role odwracają. Coś w podobie jak w Hunter x Hunter mamy w arku z mrówkami. Że pokazane, że nie do końca ta strona, która powinna być zła, jest zła, a jednak troszeczkę to inaczej może wyglądać, jak się na to z innej strony spojrzy, czy też po prostu bardziej przyjrzy temu. No tutaj mamy jakieś tam konflikty społeczne odnośnie tego, kto jest za kim, czy jak powinno się zachować w stosunku do ów kosmitów, czy też po prostu jak na przykład rząd wykorzystuje obecną sytuację. Dobra, pokażę wam, to jest bardzo dziwne. To jest bardzo dziwny kadr. Taki na pograniczy dobrego smaku, szczerze powiedziawszy. Szukam jakichś fajnych kadrów, jednakże no O kurde, zaspoilerowałem sobie. Ale wam nie zaspoileruję. To jest ciekawe, że tutaj widzicie, to chyba się bardzo dziwne rzeczy dzieją, bo mamy pół tomu mniej więcej w białe karteczki, a potem ciemne. Także już sobie jedną rzecz zaspoilerowałem. Było tam wyznawanie miłości. Także może nie do końca będziemy się... Tutaj mam podobnie, tylko jakby to kontynuacja tej ciemności, także może tutaj się dzieją bardzo złe rzeczy. Jak możecie zauważyć, to w środeczku tutaj są dziewczynki, nasze główne bohaterki, które też sporo przeżywają takie... O, ale tu ciężko idzie. Są przedstawiane różne... A, szkoda, tak widzicie, to jest z tego, na pocztówce. Na pocztówce szkoda. Przeżywają na przykład śmierć jakichś znajomych, czy też odosobnienie, radzenie sobie ze związkami, czy na przykład jedna z dziewczynek się podkochuje, no, zabujała się w nauczycielu, nie pamiętam czego, no jakimś nauczycielu. No, patrzę tak, sorry, żeby naprawdę wam nic nie zaspoilerować. Już wolę sobie zaspoilerować niż wam. Także no takie różne perypetie sobie... Bardzo śmieszne latająca dziewczynka. Perypetie takie dość bliskie, może nie każdemu, tak jak w Punpunie, ponieważ tutaj dość abstrakcyjną sytuację mamy. Jednakże no, są takie, no jak mówiłem, troszeczkę związkowe rzeczy, czy też jakieś koleżeńskie, że jakaś przyjaźń się troszeczkę rozpada, no to całkiem fajne podejście i przedstawiają takie, że to nie jest oczywiste, nie mówią wprost, ale no to widać na przykład z zachowań czy ułożeniu kadrów. Fajnie to jest przedstawione. Jednakże no, nie jest tak ciężkie jak Punpun i chyba szczerze powiedziawszy jakby na pierwszy rzut oka z Ino Asano, z tych dwóch tytułów, które jakby czytałem i czytam, to bardziej chyba bym polecał Dead Dead Demons, Dead Dead Destruction, ponieważ jest lżejszy po prostu i tak nie kosi człowieka w głowie. No ale to możemy odłożyć na sam koniec i przejść do ostatniego tytułu, czy tam paczuszki. Nie jestem do końca pewien, co tam jest. O, i tutaj mamy... A, już widzę, co to jest. Mamy dużo papieru. To jest szczególnie ciekawa forma zabezpieczenia mang. Mam nadzieję, że nikt w to nie smarkał. I mamy tutaj Zew nocy. Zew nocy, kochani. Zew nocy. Szczerze powiedziawszy, powiedziałbym tutaj japońską wersję. Sprawdzam, czy tu jest więcej rzeczy, ale no to jest trochę niedobrze, szczerze powiedziawszy, ze względu na to, że to jest papier, tak czuję pewien dyskomfort. Ale wracając do mangi, mamy Zew nocy.
Czyli tytuł, który od wydawnictwa Studia JG, który postanowiłem zbierać, tym bardziej, że się fajnie dostało w formie dostało się mangę w dosyć intratnej cenie. I to jest mniej więcej chyba końcówka piątego tomu, to się wydarzenia z animacji kończą. Anime bardzo mi się podobało. Więc ogólnie rzecz biorąc o takiej jakby relacji dwójki osób, czyli naszego protaga oraz protaszki, gdzie ona jest wampirem, a on chyba chciałby być wampirem. No to tak dziwnie się perypetie dzieją. No to jest dzieciak, bo chyba on ma chyba 14 lat, który ma problemy ze snem i chciałby może jakoś to rozwiązać, ale też szuka jakby swojego miejsca na świecie. To jest bardzo ciekawe takie do odkrywania nawet samego siebie, czy też no, osoby, które mają problemy ze snem. Szczerze powiedziawszy, ja mam od paru miesięcy. To myślę, że to tytuł dla nich może być. Bardzo ładne rysunki, zaraz to pokażę. W środku są o coś takiego. Także tutaj już nie chcę dłużej. Zaraz do tomiku samego przejdziemy, jednak tutaj dodatki też dostałem. Także fajnie od tej chyba dziewczyny, która mi tutaj, <laughs> może chciałem powiedzieć, sprezentowała, sprzedała Zew Nocy. Chyba na naszym rynku jest już 6 tomików, ale no to już będę musiał sobie zbierać nieużywane. Bardzo atrakcyjne są tu panie, nie będę ukrywał. Panów nie jest jakoś dużo, ale też jakby nie, że w ogóle nie ma, jak na przykład w Murcielago. Tak. Oho, coś się dzieje. No i ona jest wampirem, także dużo wampirek tutaj się przewija, które są całkiem sympatyczne, ale też no wiadomo, że nie do końca będą tutaj może współgrały z naszym bohaterem. Co oczywiście smakuje nocą najlepiej? Ludzka krew. Ludzka krew smakuje najlepiej nocą. I tutaj mamy po prostu parę kadrów do przedstawienia wam. No, szczerze powiedziawszy, zachęcam do sprawdzenia sobie animacji, bo jest naprawdę rewelacyjnie wygląda tam kolorystyka teł i jak to wszystko jest nasycone, było rewelka. Muzyka też jest świetna, szczególnie opening, jakby miażdży. Natomiast sam tytuł, no to mi się podobał, dlatego uznałem, że będę sobie go zakupywał po prostu. Bo ciekawi mnie też ze względu na jakieś tam spoilery, jakie trafiłem jakieś kadry, to się tam grubo dzieje w późniejszych tomikach, także jestem ciekaw. A te jakby codzienne perypetie, jakieś epizodyczne historyjki też mi się podobały, dlatego po ten tytuł sięgnąłem. Mam nadzieję, że mi tak co najmniej tak samo się spodoba jak animacja i będę zadowolony z zakupu. Taką też mam nadzieję.
Jeszcze może o... Tutaj, to z animacji bardzo ładny kadr był, naprawdę, też cudownie to niebo wyglądało, naprawdę super. Bardziej animację zachwalam niż manga, no mangi nie czytałem, także no nie będę wam tutaj ogródków jakiś upielił, czy też coś przedstawiał, co nie jest prawdą. No to chyba jest z pocztówki, jak się nie mylę. Ale no nie będę już tam, bo już widzę, że całkiem długi materiał wyszedł, nie będę wam kolejnych tomików pokazywał i zostawił was z czymś takim. O, to też jest z tego. Szkoda, ale no lepiej to niż szczerze powiedziawszy obwoluta. Oho, masaże pielęgniarki. Całkiem... To widać w ogóle? Halo, ostrość. Nie widać. O, teraz widać. Dobra, świetnie. No i tyle. Myślę, że tutaj nie ma co dłużej rozpamiętywać nad tym tytułem. I wszystko fajnie, fajniusio. Tak, i myślę, że to koniec unboxingu. Jak mówiłem na początku, zachęcam do subskrybowania. Jak się spodobało, łapeczkę w górę też mile widziana. I do zobaczenia w innych materiałach. Pa, pa!